Małolepszy Paweł, jestem trenerem, asystentem w kadrze Śląska oraz Śląskiej Akademii Piłkarskiej. W pracy trenerskiej lubię profesjonalne podejście i dobrą atmosferę. Każdy kolejny dzień, który tutaj może nas spotkać. Inspiruje mnie ciągłe doskonalenie do bycia lepszym. Profesjonalnego podejścia do pracy, uśmiechu i zaangażowania. Do jak najbardziej efektywnej gry. Frank Lampard. Też Frank Lampard. Śląska Akademia Piłkarska. Z mojego życia rodzinnego, z mojej żony i z mojego dziecka. Zdobycie mistrzostwa. Nie planuję tak na razie.